Cześć wam wszystkim. Na imię mam Zbyszek, jestem alkoholikiem. Zadośćuczynienie sobie. No, dopóki ja sobie nie wybaczę, nie wybaczyłem, to lipa było zadośćuczynienie innym. I tak dalej. Dzisiaj wiem jedno, że dopóki nie zaakceptowałem swojej przeszłości, wybaczyłem sobie, nie mógłbym być szczęśliwym człowiekiem. Zawsze by te kotwice z tyłu gdzieś były. W mojej przeszłości. Dzisiaj ona w jakiś tam sposób jest zamknięta, załatwiona. Eee, tak naprawdę w momencie, kiedy już wybacz-, zacząłem wybaczać sobie, łatwiej mi przyszło zrozumieć drugiego człowieka i, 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 i być szczęśliwym człowiekiem. Tak naprawdę, wiecie. Jak się dziś czuję? No fajnie, fajnie. Wczoraj trochę po górach pochodziłem. Nawet sporo. Weszłem tam dosyć wysoko. No. Takie pierwsze sprawdzanie siebie, jak to wygląda w górach po pięciu latach. Jest fajnie, ale dzisiaj pogoda nie dopisuje. Szanse małe na pójście w góry są. Ale jestem wdzięczny za to, że tu jestem. Odpoczywam. I to jest to, czego wam życzę. Dobrego, fajnego dnia, radosnego. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć wam. Hej.